Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. 10 głupich śmierci, czyli Nagrody Darwina, część szósta. Niektórzy ludzie rodzą się, by zmieniać świat i stać się dla innych inspiracją. Inni natomiast, by zostać przestrogą. W czasach, gdy rozum i rozsądek wydają się towarem deficytowym, nagrody Darwina przypominają nam, że ewolucja ma jednak swoje sposoby na porządkowanie spraw. W niniejszym zestawieniu przedstawiamy 10 przykładów epickiej głupoty, które mogłyby zawstydzić nawet najbardziej niefrasobliwego bohatera slapstickowej komedii. To opowieści o tych, którzy zaryzykowali wszystko, by dowieść, że selekcja naturalna nadal działa bez zarzutu. Śmieszne, tragiczne, a momentami wręcz poetycko absurdalne. Oto 10 przykładów na bezapelacyjny triumf bezmyślności. Numer 10. Selfie z pistoletem. Przykład na to, że pozowanie na gangstera rzadko kiedy wychodzi na zdrowie. W 2014 roku niejaki Oscar Otero Aguilar, 21-letni mieszkaniec Meksyku, podczas imprezy z przyjaciółmi postanowił zrobić sobie selfie z załadowanym pistoletem. W trakcie ustawiania kadru przypadkowo pociągnął za spust, strzelając sobie w głowę. Pomimo szybkiej reakcji służb ratunkowych zmarł w drodze do szpitala. Mam dla was radę. Jak już musicie zrobić sobie sweet focie z bronią, bo uważacie, że doda wam to plus 10 do respektu na dzielni, to pamiętajcie, nie z odbezpieczoną. Tylko Chuck Norris może to robić. Jego śmierć stała się przestrogą przed nieodpowiedzialnym obchodzeniem się z bronią i przed robieniem głupich selfie. Numer 9. Śmiertelna wycieczka. Przenosimy się do Holandii 1997 roku. Grupa pracowników postanowiła zorganizować sobie wesołą wycieczkę autobusową po mieście. Kilku bardziej hałaśliwych uczestników urozmaicało sobie czas wycieczki, wtykając głowy w szyberdach i obserwując stamtąd wszystko wokół. Kierowca wielokrotnie zwracał im uwagę i napominał, żeby skończyli się wygłupiać, ale bezskutecznie. Zabawa zakończyła się z chwilą, kiedy autobus wjechał pod dość niski wiadukt w czasie, kiedy akurat dwóch imprezowiczów miało głowy nad szyberdachem, wesoło śpiewając. Trzask kości był słyszalny w całym autobusie, a wesoły śpiew urwał się nagle razem z głowami. Wbrew wszelkim oczekiwaniom ich głowy nie zostały odcięte tak równo, jak się to ogląda w filmach, natomiast dwa bezgłowe ciała widowiskowo jak w filmie spadły do środka autobusu.
Kierowca autobusu, spytany o zachowanie wszelkich środków ostrożności, odpowiedział: zawsze zamykam to cholerstwo, kiedy dzieciaki są w środku, bo nigdy nie słuchają, ale na litość boską to byli dorośli. Ci imprezowicze po prostu stracili głowy dla misji zostania materiałem edukacyjnym dla reszty świata. Numer 8. Nagrać własną śmierć. Miłośnicy sportów ekstremalnych jakoś dziwnie często znajdują się w kronikach nagród Darwina. Ciekawe dlaczego, nie? W każdym razie tą regułę potwierdza też kolejny przypadek. 33-letni Natty Odinson uprawiał base jumping, czyli sport ekstremalny polegający na wykonywaniu skoków spadochronowych z wysokich budynków, mostów albo urwisk górskich. W 2024 roku mężczyzna postanowił skoczyć z 29-piętrowego apartamentowca w nadmorskim kurorcie Pattaya w Tajlandii. Brytyjczyk wraz z kolegą wszedł nielegalnie na dach, z którego skoczył. Na filmie nagranym przez jego kolegę można zobaczyć, jak skoczek sprawdza kamerę przymocowaną do swojego kasku, odlicza do 3, a następnie zeskakuje z dachu. Niestety coś poszło nie tak. Mężczyzna wpadł w korkociąg, a spadochron nie zadziałał tak jak powinien. Skoczek uderzył w drzewo, po czym spadł na ziemię. Jego kolega krzyknął tylko o gdy usłyszał odgłos upadku. Ratownicy przybyli na miejsce, mogli już tylko stwierdzić zgon i przystąpić do zeskrobywania nieszczęśnika. Policja ustaliła, że jego spadochron nie rozwinął się prawidłowo. Oczywiście zero zaskoczenia, mężczyzna transmitował swój ostatni skok w mediach społecznościowych. Numer 7. Rozrywkowe selfie. Historia zna wiele przypadków osób, którzy zginęli w heroicznej walce o polubienia w mediach społecznościowych. Spektakularne selfie nie tylko jest wspaniałą pamiątką, przyciąga również uwagę oglądających, ale jest też często dowodem prawdziwej, niczym nieskalanej głupoty. Tak było i w kolejnym przypadku, który przenosi nas do Rosji. W 2015 roku dwóch rosyjskich żołnierzy postanowiło zrobić sobie selfie z granatem, z którego wcześniej usunęli zawleczkę. Granat nie czekał niestety na najlepsze ujęcie i eksplodował, zabijając ich na miejscu. Telefon cudem przetrwał wybuch, stając się ostatnim świadkiem końca ich życia. Więc jeśli kiedyś przyjdzie wam do głowy robić sobie tak rozrywkowe selfie, pamiętajcie, że granat może nie wiedzieć, że trzeba zrobić kilka ujęć, żeby wybrać to idealne na Instagrama.
Numer 6. Gdzie jest Słoneczny Patrol? 1 lipca 2002 roku ludność Thunder Bay, pięknego miasta położonego na brzegu Jeziora Górnego w Kanadzie, została zmniejszona o jednego osobnika na jego własne życzenie. Wydarzenie to miało miejsce w okolicach jeziora Obonga Lake w trakcie długiego weekendu z okazji Dnia Kanady. Nasz geniusz dekady wybrał się na przejażdżkę łodzią rekreacyjną z żoną i dziećmi, ale było mu gorąco, więc wyłączył silnik i beztrosko wskoczył do wody bez kamizelki ratunkowej. Nie wziął jednak pod uwagę kilku czynników, na przykład, że silny wiatr powoduje ciągły dryf łodzi, która natychmiast zaczęła się od niego szybko oddalać, że jego żona kompletnie nie ma pojęcia o sterowaniu łodzią i w ogóle o jej obsłudze z uruchomieniem silnika włącznie. Tym samym żona kompletnie nie miała możliwości uratować nieszczęśnika, który na dodatek, i tu uwaga, nie potrafił pływać. Rodzina w łodzi rozpaczliwie krzyczała i machała rękami, próbując zwrócić na siebie uwagę plażowiczów, ale bezskutecznie. Tymczasem łódź nie posiadała nie tylko żadnych narzędzi ratunkowych, ale również nawet żadnej sygnalizacji, chociażby gwizdka. No cóż, gość nieźle popłynął, a przecież tej tragedii można było uniknąć, mając IQ nieco tylko wyższe od temperatury ciała. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 5. Jestem kaskaderem. W Polsce mieliśmy takich, co skaczą przez płoty, zaś na Florydzie mężczyźni wybierają mosty. Jeden z nich naoglądał się chyba za dużo pokazów kaskaderskich albo kochał wiatr owiewający nagie ciało. Lub też jedno i drugie. W każdym razie ubrany w kąpielówki i klapki 37-letni mężczyzna pędził motocyklem w kierunku mostu zwodzonego Manasota Key. Gdy most zaczął się otwierać, stało się jasne, że domorosły kaskader zamierza przeskoczyć. Nie zdołał jednak osiągnąć odpowiedniej prędkości, a w trakcie lotu odpadł od motocykla, spadł z wysokości i zginął na miejscu. Najśmieszniejsze jest to, że uwolnionemu od pustogłowego kierowcy motocyklowi udało się przeskoczyć i nawet jechał jeszcze jakiś czas samodzielnie po wylądowaniu na drugiej stronie mostu. To już nawet nie nazywa się ofiara wypadku, tylko kandydat na ambasadora instynktu samozagłady. Numer 4. Zakaz fotografowania. Tym razem przenosimy się do Kenii 2014 roku. Tam właśnie dwaj panowie z Afryki chcieli uwiecznić się w jak najbardziej oryginalny sposób. Otóż słodkiego selfiaczka postanowili zrobić sobie z dzikim słoniem. Wyobrażacie sobie te zasięgi na Instagramie? Panowie chyba też sobie wyobrażali, bowiem próbowali na siłę uchwycić najlepsze dzióbki.
Jednak zwierzakowi, delikatnie mówiąc, nie spodobała się ta sesja, więc postanowił ją przerwać. Tyleż niespodziewanym, co solidnym nadepnięciem z łatwością posłał bezmózgich fotografów na tamten świat. A wszystkim tym, którzy z jakichś absurdalnych powodów chcieliby powtórzyć taką sesję selfiaczków, przypominamy, dzikie słonie, zresztą ogólnie dzikie zwierzęta, to nie postaci z kreskówek o pingwinach z Madagaskaru, są śmiertelnie niebezpieczne. Numer 3. Uwaga, spadające misie. Znowu będzie coś o niebezpiecznych zwierzętach. Do tego kuriozalnego wypadku doszło podczas polowania rankiem 9 grudnia 2024 roku w hrabstwie Lanenberg w Virginii w Stanach Zjednoczonych. Grupa myśliwych ruszyła w pogoń za niedźwiedziem, a kiedy osaczone zwierzę wspięło się na drzewo, jeden z nich oddał strzał. Wszyscy uczestnicy polowania, z wyjątkiem strzelającego 58-latka, wycofali się przezornie spod drzewa. Na nieostrożnego strzelca spadł natomiast postrzelony właśnie niedźwiedź. Na miejsce wezwano karetkę i straż pożarną. Mimo udzielonej w szpitalu pomocy, mężczyzna po kilku dniach zmarł. Rodzina 58-letniego Lestera Claytona Harveya Jr. podkreśliła w nekrologu, że był on niezależnym przedsiębiorcą. Mężczyzna uwielbiał spędzać czas na zewnątrz, był również bardzo towarzyski. Bliscy określili go przyjacielem wszystkich. Zapomnieli dodać coś o jego rozsądku, ale może to dlatego, że najwyraźniej po prostu nie było o czym mówić. Numer 2. Śmiertelny cekin. Jak świętować Nowy Rok, to tylko z przytupem. A jak ma świętować Nowy Rok samotny mężczyzna? Najlepiej w klubie ze striptizem. Tak właśnie celebrował zakończenie starego i przywitanie nowego 1998 roku pewien 29-latek. Udał się on do nocnego klubu w Philipsburgu, gdzie przeżywał ekscytujące chwile, obserwując tancerki egzotyczne. Nie skąpił banknotów, więc striptizerki pozwalały mu na pewną interakcję. Jedna z nich zachęciła go, by ten zdjął z niej majtki własnymi zębami. Efekt? Śmiertelne zakrztuszenie cekinem odgryzionym przypadkiem ze stringów tancerki. Dziewczyna, znana jako Ginger, powiedziała: nie spodziewałam się, że zamierza go połknąć, dodając, był zupełnie spity. Panowie, uważajcie zatem na cekiny na majtkach. Najwyraźniej są śmiertelnie niebezpieczne. Numer 1. Zabójczy kryptonit, to znaczy selenit.
Pamiętacie te masywne kryształy wspomniane przez Juliusza Verna w jego książce Podróż do wnętrza Ziemi? Cóż, okazuje się, że są prawdziwe. Pod pustynią Chihuahua w dzisiejszym Meksyku znajdują się ogromne kryształy selenitu, niektóre wysokie jak czteropiętrowy budynek. Niestety te jaskinie są czasem również przekleństwem ludzi chcących się znacznie wzbogacić. Jednym z nich był w 2001 roku pewien mężczyzna, który może i zarobiłby krocie na selenicie, gdyby nie to, że stał dokładnie pod fragmentem lukratywnego surowca, który akurat próbował wydobyć. Kawał kryształu spadł na nieszczęśnika, przebijając go na wylot i dosłownie przyszpilając go do podłoża. Niestety niedoszły selenitowy potentat umierał powoli, wykrwawiając się na śmierć w oczekiwaniu na pomoc, która nigdy nie dotarła. Inteligent z tych, co to najpewniej podcinałby gałąź, na której siedzi. W każdym razie jednak okazało się, że spadające z nieba bogactwo to nie zawsze błogosławieństwo. Nagrody Darwina to hołd dla tych, którzy udowodnili, że selekcja naturalna nie bierze urlopu. Dzięki nim wiemy, że głupota w połączeniu z odrobiną kreatywności to najkrótsza droga do nieśmiertelności, ale wyłącznie w kronikach absurdu i internetowych memach. W zanadrzu mamy jeszcze wiele takich przypadków absurdalnych śmierci i okaleczeń, w których dominującym czynnikiem ryzyka stała się absolutna głupota. Nie zapomnijcie zatem zasubskrybować naszego kanału, żeby nie przeoczyć żadnego z nowych filmów.